Wasza wysokość, nieszczęście wielkie, więzień Cris uciekł z celi, jesteśmy zgubieni, panie.
Co takiego? Jak to się stało? Kto nie dopilnował więźnia tego?
Nie wiemy kto, w nocy było duże poruszenie, były dziwne szumy pod murami, nasza gwardia poszła zobaczyć i wtedy więźnia Crisa nie było.
Kto odwiedzał ostatni raz więźnia Chrisa w koszarach?
Jak się nie mylę, panie, chyba Cantar.
Do tygodnia te dwie gnidy mają gnić w lochu, bo inaczej skrócę kogoś o głowę.
Witaj, Pablo, przychodzę od Diego, prawej ręki naszego pana. Rozkazuję ci odnalezienie dwóch zbiegłych osób. Są to Chris oraz Szpicel Kantar.
Okej, już ruszam szukać ich. Ile mam czasu na to?
Niedużo, około tygodnia. Po tym terminie Bezio powiedział, że skróci kogoś o głowę, jak nie znajdziemy tych osób.
Okej, już ruszam dupę prędko stąd i znajdę te osoby.
Naprawdę w to wierzysz? Czemu nikt mnie nie słucha? Trudno mi w to uwierzyć.
Nic o tym nie wiem.
Nie wiem już, w co wierzyć.
No popatrz, już mi lepiej.
Przecież wiedział o tym wcześniej.
Mnie to i tak nikt nie słucha.
Mówią to i owo.
Powinieneś wiedzieć lepiej.
Czemu nikt mnie nie słucha?
Nie wiadomo.
Jedna bestia mniej.
Masz ryj jak rozrzutnik do gnoju.
Co pierdolisz, cwelu?
To mi ziemniaki w piwnicy gniją.
Co chcesz ode mnie?
Aresztuję ciebie za to, że pomogłeś uciec więźniowi Chrisowi z więzienia.
A nie można człowiekowi pomóc?
Nie, świnio, za mną migiem, bo inaczej moim mieczem ciebie przemasuję.
To przecież wiadomo od dawna.
To było oczywiste.
Lordzie, mam problem. Nie mogę znaleźć więźnia Chrisa, który czychnął z celi.
Pablusiu, a szukałeś w porcie jego tam?
Ależ ro, lordzie, tam mieszkają degeneraci i wyrzutki społeczeństwa.
Wiem, ale nie masz wyboru, udaj się w pobliżu domu publicznego, tam podejrzewam, że tam będzie.
A jak gnida będzie chciała walczyć na śmierć i życie?
Trudno, to zabij karalucha tego.
Okej.
Niech żyje król!